Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego wspiera lokalną gospodarkę w dobie koronawirusa. Aktywnie działa poprzez swoją fundację FabLab Małopolska, szyjąc maseczki oraz tworząc przyłbice dla małopolskich szpitali. Bezpośrednim wsparciem dla firm jest też akcja Kupuj lokalnie, wspieraj polskich przedsiębiorców, a także przewodnik online.
Przygotowaliśmy taki przewodnik dla przedsiębiorców w czasie koronawirusa, w którym informujemy, jakie wsparcie obecnie jest dostępne, gdzie go można uzyskać, jakie jest planowane wsparcie, jakie są ograniczenia gospodarcze i jakie też zostały wprowadzone takie prewencyjne działania, które mają uniemożliwić rozprzestrzenianie się koronawirusa. Te materiały są cały czas aktualizowane. Nasi pracownicy tutaj codziennie sprawdzają, jakie nowe informacje czy też dokumenty się pojawiają i zmieniają zakres materiałów, który jest dostępny na naszych stronach internetowych czy też w mediach społecznościowych.
Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego użycza również pożyczek zarówno dla przedsiębiorców, jak też dla jednostek samorządu terytorialnego, instytucji kultury, czy też spółdzielni, wspólnot mieszkaniowych oraz T B S-ów.
Mamy pożyczki dla jakichś projektów rewitalizacyjnych, dla projektów, które mają podwyższyć efektywność energetyczną obiektów. Dzięki tym środkom należy zwrócić uwagę, że wiele firm budowlanych, wiele firm remontowych będzie miało nowe zlecenia i dzięki nim będzie mogło, będzie mogło funkcjonować. Dodatkowo realizujemy szereg usług doradczych, szkoleniowych, to w ramach projektów, drugiej edycji projektu Małopolskie Bony Rozwojowe. W tym momencie są to Małopolskie Roz-, Bony Rozwojowe Plus, Bony Sukcesu, czy też Akademia Menadżera.
Warto podkreślić, iż takie wsparcie jest podwójne.
Z jednej strony dostarczamy do firm, które korzystają ze szkoleń wiedzę, a z drugiej strony dajemy pracę firmom szkoleniowym, a to bardzo istotne w tym trudnym czasie. Także Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego bardzo intensywnie i bardzo szeroko tutaj w dobie tego koronawirusa pracuje. Pracuje po to, żeby gdzieś dostarczać wiedzę, informacje, ale też środki dla przedsiębiorców.
Mimo iż duża część pracowników działa zdalnie, to projekty Małopolskiej Agencji Rozwoju Regionalnego są kontynuowane.
Część pracowników naszych właśnie w takiej formie świadczy pracę. Nie zatrzymaliśmy procesów, realizujemy je. Z tego, co rozmawiałem z dyrektorami nawet dzisiaj, to zainteresowanie tymi nowymi projektami szkoleniowymi czy też pożyczkowymi jest bardzo duże, nawet większe niż przed koronawirusem i to cieszy, bo to znaczy, że jest jakieś światełko w tunelu, że jest szansa na to, że ta gospodarka ruszy.
Więcej informacji można znaleźć na stronach internetowych w w w kropka marr kropka p l, a także w mediach społecznościowych.